Dziś zdradzę Wam dwa sekrety, dwie fundamentalne cechy sukcesu Roberta Lewandowskiego. Przeanalizowałem jego historię dość dokładnie i wiem, że jeśli Ty chcesz zrobić karierę, chcesz grać w piłkę, bez tych dwóch cech nie masz na to najmniejszych szans. Dobra, może masz szanse, ale bardzo małe. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jakie to cechy, dwie sprawy. Po pierwsze, nie podjeżdżaj tu, gdzie teraz jestem, ale to tylko przystanek. A po drugie, rób to, co najlepsi. Teoria naśladownictwa. Spójrzmy, dlaczego oni osiągnęli sukces. I to są właśnie te dwie cechy. Robert Lewandowski zaczynał grać w Warszawie, w tamtejszych klubach. W dzieciństwie miał ksywę Bobek. Dlaczego? Dlatego, bo miał na imię Robert, był najmniejszy i najchudszy w drużynie, dlatego stąd Bob, zdrobnienie od Bob, Bobek. Bardzo podobała mi się wypowiedź Roberta Lewandowskiego o warunkach, jakie miał, gdy trenował w Varsovii. To jest bardzo, bardzo ważny komunikat dla młodych zawodników i rodziców. Uwaga, cytuję. Zamiast szatni stał barak z nieszczelnymi oknami. Nie działało ogrzewanie, więc najgorzej było zimą. Po treningu uciekałem do samochodu rodziców i przebierałem się w drodze do domu. Kiedy nie mogli przyjechać, wracałem sam. Trzeba było się ochlapać pod małym kranikiem i wyjść na mróz. Spartańskie warunki. To jest to, przez co Robert Lewandowski musiał przejść. Nie zrezygnował. Sekret numer 1. Nieustępliwość. Mam jeszcze dwa argumenty na to, że ten gościu był niesamowicie nieustępliwy. Otóż to w Legii Warszawa grał tylko w rezerwach i niestety został odrzucony przez ówczesnego trenera, tak przynajmniej wynika z tych materiałów, które przeczytałem, przez Jana Urbana. Twierdził, że nie nadaje się na wyższy poziom. W 2001 roku nie dostał powołania do kadry Mazowsza, co było dla niego załamaniem, ponieważ wcześniej dostawał załamania. Z jakiego powodu nie dostał powołania? Bo był za mały.
Było to dla niego bardzo trudne przeżycie, ale właśnie wtedy nauczył się, że przeciwności trzeba pokonywać. Tą przeciwnością losu były spartańskie warunki w Varsovii, tą przeciwnością losu było niepowołanie do kadry Mazowsza, bo jest za mały. Tą przeciwnością losu było zrezygnowanie z niego z Legii Warszawa, kiedy to powiedzieli, że nie nadaje się na wyższy poziom. I to, dlaczego on osiągnął sukces, to to, że się nigdy nie poddał. Był nieustępliwy, wierzył w siebie i robił swoje, więc sekretem numer jeden Roberta Lewandowskiego jest nieustępliwość. Nieustępliwość. Nie ustępował. Nie dał sobie wmówić, że czegoś nie potrafi. Bardzo ciekawie powiedział jego trener, jego pierwszy trener. Nóżki miał jak patyczki. Kiedy biegł z piłką, wydawało się, że zaraz się na nich przewróci. Mówiłem, żeby jadł boczek, to w końcu urośnie. Ciekawostką po nieudanej przygodzie z kadrą Mazowsza, wtedy kiedy zrezygnowali z niego, dlatego bo był za mały, było to, że grał na przykład wtedy również Daniel Mąka, czyli jeden z najlepszych strzelców aktualnie występującego w trzeciej lidze Widzewa Łódź. O drugim sekrecie, czyli o pracowitości, mówił trener Varsovii, że zawsze chciał grać, rwał się do gry. Jak sadzałem go na ławce, żeby odpoczął trochę, buntował się. Wyróżniał się właśnie pracowitością. Nigdy nie opuszczał treningów. Nigdy nie opuszczał treningów. Kiedy Robert Lewandowski grał w Zniczu Pruszków, jego trenerem był Leszek Ojrzyński. Powiedział wtedy, że widać było od razu, że jest utalentowany. Był materiałem na niezłego zawodnika i systematycznie robił postępy. Czemu je robił? Dwie rzeczy. Skromność i praca. Tym wyróżniał się na tle kolegów. Widziałem wielu młodych zawodników, którzy byli na tym samym poziomie w jego wieku, ale bardzo niewielu, którzy stawiali pracę nad sobą na pierwszym miejscu. I to, co powiedział trener Ojrzyński, jest idealną puentą. Praca, praca, praca. Teraz jest okres wakacji. To jest czas na to, że wiele osób będzie jadło gofry, hot dogi, nie będzie dbało o siebie, będzie mniej trenowało. Jeśli chcecie zrobić karierę piłkarską i iść śladami Roberta Lewandowskiego, to pamiętajmy o tych dwóch sekretach. Dwóch sekretach, o których dziś mówiłem, czyli pracowitość i nieustępliwość. Nieustępliwość dlatego, że na pewno będą sytuacje, w których ktoś was nie doceni, ktoś was będzie się śmiał, będziecie mieli przeszkody do pokonania. I pracowitość dlatego, że niezależnie czy jesteście najlepsi, czy najgorsi, robicie robotę jak najlepiej potraficie. I to jest klucz. No nawet jak nie wyjdzie, to będzie można spojrzeć sobie w lustro i nie mieć nic do zarzucenia. I tymi słowami żegnam i zachęcam do spełnienia marzeń.